Przetestujmy sobie samoopalacz na mojej stopie. Dobra, także zróbmy to. Tak, mamy dwie opcje. Albo to wyjdzie tragicznie, albo to wyjdzie po prostu cudnie. Tam tutaj wyżej. Dobra, ja już sobie to nałożę na stopę i ogólnie odczekamy sobie takie 2 godziny, może 3. Ja po prostu wieczorem pójdę i go po prostu zmyję i założyłam sobie takie najbardziej, wiecie, dziadowe skarpetki, żeby jakby się ufajdały, to po prostu nie będzie mi to przeszkadzać za bardzo. O Jezus. A Jezu. O. I tak, dam sobie tylko jedną nóżkę, drugą nóżkę sobie zostawiam wolną. Jakby co to jest tako, jakby, ja pieprzę. Jakby co to jest taka rękawica z Eveline, ona jest mega milusia i w ogóle fajnie. Mamy i tutaj mamy Lirene Espresso. I ja po prostu potrzebuję. Jakby nie, jakby to jest takie coś, że o, fajnie to zrobione. Patrzcie, i tu mamy tak jakby pierwsze użycie to jest taki ten, drugi i trzeci. Najbardziej mi pasuje ten drugi, tak szczerze, albo ten drugi, albo ten pierwszy. Także słuchajcie, jak to zadziała na mojej stopie, to ja się poświęcę i ja tego użyję. Ja tego użyję w niedzielę.